Dzień dobry. Dzień dobry. Witam wszystkich Państwa na naszych jasełkach. Dzisiejsze jasełka noszą tytuł Świąteczna ulica. Scenariusz przygotowali nauczyciele naszej szkoły, natomiast podkład do jasełek został nagrany przez nauczycieli i przez pracowników. Zapraszam do obejrzenia.
Ludzie z betonowego chodnika, wszyscy samotni, mijamy się pospiesznie. Potem zapominamy ułamki sekund, tysiące twarzy, miliony smutków, miliony miłości i samotności. Jesteśmy jednym z przechodniów. Dziękuję.
Nie było miejsca, choć jesteś w Betlejem żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, ubóstwie i głodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać czarta niewoli, nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać czarta niewoli, nieszczęsne Adama plemię.
Świąteczny program telewizyjny. Świąteczny program telewizyjny. Kupi pan świąteczną gazetę?
Proszę nie przeszkadzać.
Co za ludzie, każdy tylko patrzy, jak wyciągnąć od innych pieniądze.
Muszę lecieć. Obiecałem pomóc przy Wigilii.
Biznes jest biznes.
Ale rodzina.
Najpierw interesy.
Dzień dobry. Czym są dla Pana święta Bożego Narodzenia?
Panie, jakie święta? Ja tu pracuję.
Świąteczny program telewizyjny. Świąteczny program telewizyjny.
Kupiłaś prezenty? O, jeszcze nie wszystkie. Sama chcę nową kieckę. Oczywiście, przecież są święta.
Cześć dziewczyny. Czym są dla Was święta Bożego Narodzenia?
Jest fajnie, bo nie ma szkoły.
Dostajemy prezenty.
Jemy słodycze.
I pada śnieg.
O, dzień dobry pani. Jakie miłe spotkanie. A tegoroczne święta gdzie pani spędzi? Idę do wnuczki, a pani do syna?
Nie, on zapracowany. Jadą z synową za granicę, żeby odpocząć.
Rozumiem.
Dzień dobry. Czy święta Bożego Narodzenia są ważne?
No tak, to czas spędzany z bliskimi.
Może ty mi powiesz, czy święta Bożego Narodzenia są ważne?
No pewnie, że są ważne. To przecież urodziny Jezusa. Maryja, jego mama, dała go nam i on teraz przychodzi do naszych domów i serc. Jezus urodził się w stajence, w Betlejem. Żeby o tym nie zapomnieć, modlimy się, śpiewamy kolędy, rozmawiamy.
Super! Kręcimy to! Znajdujemy się w Betlejem. Stoję w miejscu, gdzie dosłownie przed chwilą przyszedł na świat Jezus. Będziemy Państwa informować o rozwoju wydarzeń.
Anioł mówił, że trzeba iść tam.
Dokąd się tak spieszycie?
Idziemy się pokłonić Jezusowi, który jest królem całego świata.
Kacper, Baltazar, pospieszcie się! Gwiazda wciąż świeci.
Podnieś czoło i popatrz, wszyscy zdążają do ciebie.
Na pamiątkę narodzin Chrystusa obchodzimy święta Bożego Narodzenia. Kiedy jest Boże Narodzenie?
Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do brata i wyciągasz do niego rękę, jest Boże Narodzenie. Jest ono zawsze, ilekroć milkniesz, by wysłuchać innych. Zawsze, kiedy rozdajesz nadzieję, zawsze, kiedy niesiesz pomoc zrezygnowanym, zniechęconym, słabym, zawsze, kiedy przyznajesz, jak małe są twoje możliwości, gdy prosisz o pomoc, zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie. Dziękuję.
Nie bądźmy tylko obojętnymi przechodniami. Odkryjmy więc w drugim człowieku obecność Chrystusa. Z radością dziecka świętujmy narodziny Zbawiciela. Niech to będą również nasze narodziny nowego, lepszego człowieka. Życzymy wszystkim błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Zaśpiewajmy więc kolędę, którą słyszeć będą wszędzie.